Gość niedzielny się mnie przestraszył. Ale jak do tego doszło? Za chwilę do tego dojdziemy, ale zacznijmy od posta, który opublikował ostatnio gość niedzielny. A mianowicie, na swoim Facebooku gość niedzielny opublikował taki post, który ja oczywiście skomentowałem. Mój komentarz otrzymał bardzo dużo polubień i gość niedzielny się tego komentarza prawdopodobnie przestraszył. Za chwilę sobie omówimy zarówno ten w ogóle temat, który ten post porusza, jak i samo podejście gościa niedzielnego, co on konkretnie zrobił, bo jest to bardzo istotna kwestia i tutaj mamy bardzo dużo błędów, nieścisłości, zarówno w samym, samej idei tego wydarzenia, jak i dużo strachu w samym działaniu gościa niedzielnego. Ale do tego przejdziemy za chwilę. Zanim przejdziemy do tematu, przypomnę. Ja mam na imię Ludwika, to jest kanał Okiem Tradycjonalisty. Jeżeli nie subskrybujesz jeszcze naszego kanału, zachęcam do zasubskrybowania i kliknięcia w dzwoneczek. Wtedy będziesz na bieżąco z kolejnymi filmami, które tutaj ukazują się regularnie. A także zachęcam do rozważania wsparcia nas, czy to poprzez portal Patronite na stałe, czy poprzez portal Tipply pojedynczą wpłatą bez podawania danych. Linki do wszystkiego znajdziesz w opisie filmu. Ostatnio YouTube dał też możliwość podbijania filmów. Jeżeli wyskoczy Ci opcja podbicia tego filmu po daniu łapkę, łapki w górę, zachęcam do podbijania, dzięki temu temat rozejdzie się bardziej i ten film dotrze do większej ilości osób. I dziękuję również wszystkim wspierającym, którzy wspierali nas do tej pory tak hojnie, a ja przejdę powoli do tematu. Także tak jak widzimy, czego dotyczy ogólnie temat? Zacznijmy może od omówienia tematu, który został poruszony w tym artykule gościa niedzielnego, a mianowicie tytuł artykułu to Moje dziecko jest L G B T plus, Karmelita o rekolekcjach dla rodziców. Żeby była jasność, karmelitą, o którym mówimy, jest ojciec Mateusz Filipowski i co ciekawe, był on związany wcześniej z tradycją katolicką. I zacznijmy sobie od samej idei tych rekolekcji. Ogólnie temat tych rekolekcji jest dość skomplikowany i szeroki i nie będę go dzisiaj w całości omawiał w tym filmie, natomiast jeżeli będzie zainteresowanie tym tematem, możemy nagrać kolejne filmy, w których po prostu ten temat rozszerzymy. Ja dzisiaj wyjdę od samego założenia tych rekolekcji, od tego, jaka jest pierwotna przesłanka, która stoi za tym, jak te rekolekcje są prowadzone i z jakiej perspektywy są one prezentowane publicznie, bo mamy, mówimy tutaj oczywiście o dyskusji publicznej, to, co jest mówione publicznie, ma swoje skutki i w perspektywie tych skutków dyskutujemy o tym, co jest mówione publicznie. Tytuł rekolekcji jest Moje dziecko jest L G B T plus, Karmelita o rekolekcjach dla rodziców. To są rekolekcje dla rodziców. Zacznijmy od pierwszego i podstawowego błędu. Czy może być w ogóle jakiekolwiek dziecko, które jest L G B T? Nie. Dlaczego? Dlatego, że ten skrót to jest skrót określający konkretny sposób myślenia na tę kwestię. Żadne dziecko nie ma z automatu takiego sposobu myślenia na tę kwestię. Co więcej, dzieci, dzieci to rozumiem tutaj, nie wiem w jakim też wieku tutaj ten karmelita ma to na myśli, natomiast dzieci to dla mnie są dzieci w wieku e, powiedzmy jeszcze przed dojrzewaniem, potem mówimy raczej o młodzieży częściej w dzisiejszych czasach. Więc czy dzieci w tym wieku w ogóle mogą mieć takie skłonności? No to tu już jest kwestia w ogóle dyskusyjna, natomiast ja w to też nie wchodzę, możliwe, że to roz-, rozbijemy na kolejne tematy w przyszłości. Ale zacznijmy od tego, czy dziecko może mieć taki konkretny sposób myślenia na te kwestie. I w ogóle na czym ten sposób myślenia polega? Polega on na tym, że skłonności homoseksualne, jak transseksualizm, tak, które ten skrót rozwija, są traktowane jako opcja jedna z wielu. Jedna z wielu równorzędnych opcji. Czyli e, na przykład reakcja homoseksualna według te, tego skrótu osób, które wyznają poglądy, które się kryją pod tym skrótem, które możemy nazwać po prostu całościową ideologią, czyli całościową odpowiedzią na konkretną kwestię w sposób ogólny, bo taka jest definicja ideologii. Jakie poglądy mają osoby, które legitymizują się tym skrótem? Otóż według nich te skłonności, jak ten, e, ten skrót rozwija, one są równorzędne z zwykłą relacją heteroseksualną. Co z punktu widzenia zarówno katolickiego, jak i z punktu widzenia czysto ludzkiego, narodowego, powiedzmy takiego podejścia narodowego do tematu, jest absurdalne. Dlaczego? Dlatego, że z punktu widzenia katolickiego oczywistym jest, że Bóg stworzył człowieka jako kobietę i mężczyznę i ta sfera, powiedzmy, intymna człowieka została dana nam po to, żebyśmy mogli wydawać na świat kolejnych ludzi, rozmnażać się i żeby rosły kolejne pokolenia. To powiedział Bóg, dając płodność właśnie Adamowi i Ewie. Bądźcie płodni i rozmnażajcie się. Z punktu widzenia katolickiego nie ma możliwości, żeby oddzielić sferę intymną od prokreacji. Dlatego, że pierwszym i najważniejszym celem tej sfery intymnej według nauczania Kościoła, która oczywiście tylko przynależy małżonkom, jest wydanie na świat potomstwa. To mówi nauka Kościoła wprost. Natomiast te skłonności, o których mowa tutaj w tym skrócie, całkowicie są zamknięte na ten pierwszy i najważniejszy cel. Dlatego też wszystkie relacje, które z tego wynikają, w nauce Kościoła są traktowane jako relacje egoistyczne, które mają rozbudzać najniższe namiętności, najniższe instynkty człowieka, wyłącznie w celach osobistych, w celach osobistego pobudzenia emocji, jakiegoś tam przeżywania przyjemności. Jest to zupełnie oderwane od tego, jak Kościół o tym naucza i jest to wbrew naturze, dlatego że naturą tego aktu jest to, żeby nowe dzieci właśnie na świat wydać. W myśleniu, powiedzmy, które się kryje za tym skrótem, jest mowa o czymś zupełnie innym, że akt ma służyć przede wszystkim osobom, które go dokonują, tak? Czyli na przykład tej osobie, która ma relację z, na przykład z osobą tej samej płci. Ma służyć ich głównie przyjemności, jest to ich decyzja i tak dalej. Jest to oczywiście, za tym stoi przesłanka liberalna, że to człowiek sam może decydować, co jest dobre, a co złe, byleby nie ograniczał po prostu wolności, swobody drugiego człowieka. Jest to czysto liberalna przesłanka. Co więcej, nauka Kościoła mówi wyraźnie, każdy taki akt jest grzechem wołającym o pomstę do nieba jako grzech przeciwko naturze. Jest on na liście grzechów wołających o pomstę do nieba. Tych grzechów jest kilka, między innymi jest to umyślne zabójstwo, między innymi jest to uciskanie ubogich, wdów i sierot, jest to również wstrzymanie zapłaty robotnikom i jest grzech taki przeciwko naturze, który nazywamy w tradycji Kościoła również grzechem sodomskim. Jest to oczywiste. Więc to jest pierwsza sprzeczna rzecz. Druga, z punktu widzenia powiedzmy społecznego, jeżeli byśmy chcieli normalizować tego typu relacje, to one nie mają sensu z punktu widzenia społecznego w ogóle. Dlaczego? Dlatego, że małżeństwo otrzymuje specjalną ochronę od państwa z konkretnego powodu. To z małżeństwa W związku kobiety i mężczyzny rodzą się kolejne pokolenia, kolejne pokolenia Polaków, które będą ten naród później przekazywać dalej. Zarówno te wartości, które wynosimy z domu, jak i te, które wynosimy z kościoła, będą kultywować i będą częścią po prostu biologicznej tkanki narodu na przyszłość i również będą częścią systemu ekonomicznego tego państwa. Dlatego też państwo, które powinno być polityczną organizacją narodu, daje taki specjalny przywilej właśnie małżeństwu. Sankcjonowanie przez państwa jakichkolwiek związków innych, które nie przynoszą takiego celu społecznego, no jest zupełnie bez sensu, bo zupełnie nic to nie daje. I liberał powie, że no ale przecież oni nie robią nikomu krzywdy, robią to między sobą. No, umawiają się między sobą, jest to dobrowolna ich umowa. Tak, liberał tak powie, ale ja nie jestem liberałem i katolicyzm jest w sprzeczności, w opozycji do liberalizmu, więc ja powiem, ale co z tego, co, co, co daje w dyskusji publicznej to, że wy dwie jednostki zrobicie sobie dobrze? Nie ma to żadnego znaczenia. Ma znaczenie to, co wy jako te jednostki dajecie narodowi. Odnośnikiem nie jest to jednostka do jednostki, tylko jednostka względem narodu w polityce. I to jednostka ma być pożyteczna dla narodu, a nie jednostka ma być sama dla siebie. I to jest właśnie różnica między liberalizmem, po pierwsze światopoglądowym z punktu widzenia katolickiego, gdzie prawda, pra, prawda jest dana i człowiek ma obowiązek tej prawdzie się podpo- podporządkować lub otrzymać odpowiednią karę, jeżeli się nie podporządkuje. To nie znaczy, że fałszywy pogląd ma być traktowany na równi z prawdziwym w przestrzeni publicznej, do czego za chwilę przejdziemy. A po drugie, w sferze tej, powiedzmy, przyrodzonej, politycznej, no to musimy wiedzieć, że celem naszym jest to, żeby rozwijać nasz własny naród. I nasz naród będzie się rozwijał wtedy, kiedy będą jego kolejne pokolenia. Po to właśnie małżeństwo jako związek kobiety i mężczyzny ma specjalny przywilej w tej kwestii. Reszta różnych relacji międzyludzkich takich przywilejów mieć nie powinna. I przechodząc dalej. Za tą tezą, która jest postawiona w tytule tych rekolekcji, czyli Moje dziecko jest L G B T, stoi przesłanka, według której tezy ideologiczne tego środowiska są traktowane jako prawdziwe już w domyśle. Jako prawdziwe dlatego, że według nich, według osób, które tę ideologię wyznają, bycie L G B T oznacza po prostu posiadanie takich skłonności. I patrząc na tę sprawę obiektywnie, bycie L G B T to nie tylko posiadanie tych skłonności, ale traktowanie praktykowania ich jako coś dobrego lub neutralnego moralnie. Z kolei, według nauczania Kościoła, posiadanie samych skłonności nie jest grzechem. Praktykowanie tych skłonności już grzechem jest. Więc nauka Kościoła i poglądy L G B T rozjeżdżają się na poziomie przesłanki o moralnej neutralności tych czynów. I kiedy piszemy, że dziecko jest L G B T, to utożsamiamy automatycznie osoby, które te skłonności posiadają, z tym zestawem poglądów, który się kryje za tym skrótem. A co za tym idzie, relatywizujemy moralnie czyny, które według nauczania Kościoła są obiektywnie złe i niemoralne z natury. I co więcej, mówimy tutaj o przestrzeni publicznej i karmelita, który rozpoczyna rekolekcję od zaakceptowania lewicowo-liberalnego aparatu pojęciowego staje się mimowolnym lub świadomym, tego nie wiem, nie oceniam, ale jednak ontologicznie staje się narzędziem ruchów lewicowo-liberalnych, ponieważ jego słowa, jego aparat pojęciowy, to jakie, jakich on pojęć używa, automatycznie legitymizuje aparat pojęciowy lewicy liberalnej jako ten obiektywny, domyślny, którym się posługujemy również w Kościele i również w polskim społeczeństwie. Więc przesłanka pierwotna tych rekolekcji zawiera już za sobą wcześniejszą przesłankę, jaką jest akceptacja dla terminologii lewicowo-liberalnej na te kwestie. Czyli ten karmelita jednym słowem jest narzędziem lewaków, mówiąc prostym językiem. I ontologicznie realizuje rewolucję społeczną, której celem jest zniszczenie moralności narodu i marginalizacja lub usunięcie katolickiego światopoglądu z przestrzeni publicznej. I gość niedzielny wstawił na swojego Facebooka oczywiście link do tego artykułu. Ja napisałem tam komentarz, żadne dziecko nie jest L G B T, bo L G B T to konkretny zestaw poglądów. No dziecko nie ma takiego zestawu poglądów, może można mu wpoić ten zestaw poglądów, ale jeżeli na starcie zakładamy, że dziecko już jest L G B T, więc już na starcie mu wrzuciliśmy ten zestaw poglądów i w tym, w tym momencie rewolucja lewicowo-liberalna społeczna wygrywa. Bo jeżeli katolicy akceptują to, że ktoś po prostu kimś takim jest z automatu, kimś, kto wyznaje konkretny zestaw, sposób myślenia na tę kwestię, to my z automatu przegraliśmy, bo już w przestrzeni publicznej w Polsce krąży taki sposób pojmowania tych kwestii. I również pod tym postem wywiązało się kilka dyskusji, również między innymi z moim udziałem, z prywatnego profilu oczywiście, w których no dość mocno punktowałem błędy podejścia katolików, którzy akceptują tego typu terminologię. I co się stało? Gość niedzielny postanowił zamknąć możliwość komentowania. Jednym słowem, jeżeli rzeczywistość, fakty stają w sprzeczności do ich bajeczki, w której żyją, no to tym gorzej dla faktów. Czas wyłączyć możliwość komentowania, bo ktoś burzy nam naszą spokojną banieczkę, w której sobie żyjemy, w której Kościół skręca mocno w lewo i w której zaczynamy zaprzeczać podstawowej nauce Kościoła, zaczynamy szkodzić naszemu narodowi poprzez propagowanie ideologii, które ten naród niszczą, zarówno biologicznie, jak i e, światopoglądowo. Być może dobre intencje, jakie kierują tym karmelitom, nie wiem, być może takie są, ale zmieszane z jego wewnętrznym liberalizmem powodują, że skupia się on na tym, żeby było miło jednostkom, ale obok tego powoduje, że cały naród polski zaczyna nasiąkać lewicowo-liberalnym aparatem pojęciowym, który zaczyna wchodzić do mowy potocznej właśnie za pośrednictwem takich osób. Więc skupienie się tutaj na jednostce, na tym, żeby było jej miło, żeby, żeby nie było jej smutno, wynikające być może z jakichś traum osobistych lub z jakichś innych rzeczy osobistych z przeszłości, powoduje to, że dla jakiegoś tam subiektywnego dobra jednostki, rozumianego w sposób pokrętny, nie w taki sposób jak Kościół to rozumie, tylko w sposób taki, że dobro równa się tak, jak chcę, żeby było mi przyjemnie, a równocześnie wpływając tym samym na całą sferę publiczną. Jest to po raz kolejny pomieszanie sfery publicznej i prywatnej, gdzie w sferze publicznej, mówiąc, mówiąc jakieś słowa, one mają konkretne przełożenie na całość, na zbiorowość całego polskiego narodu i w sferze publicznej ważniejsze jest to, żeby walczyć o konkretne kwestie, o, o dobro obiektywne, o dobro narodu, o dobro wynikające z Bożego nauczania, niż żeby robić przyjemnie jakiejś jednostce, której być może zrobi się smutno, kosztem tego, że do Polski zostanie wprowadzona bardzo groźna i sprzeczna z katolicyzmem i sprzeczna z interesem państwa ideologia. Także nie tędy droga i nie mylmy tych porządków. Naprawdę, sfera publiczna jest znacznie ważniejsza niż to, czy jakiejś jednostce będzie miło. Przestańmy być mentalnymi liberałami i zacznijmy myśleć na te tematy w sposób nieliberalny. Czyli przez pryzmat tego, jaki będzie ostateczny skutek tego, co mówimy i robimy dla narodu i jego przyszłości. By kształtowała się ona w zgodzie z dziedzictwem przodków i niezmienną nauką Kościoła, a nie na tym, żeby jakiejś jednej osobie, czyli jednostce, było miło, równocześnie przysługując się rewolucji, która to dziedzictwo i naukę Kościoła chce zastąpić zupełnie nowym, przeciwnym. Także tak jak mówię, dzisiaj nie rozwinę całości tych rekolekcji, chciałem tutaj tylko wyjść od przesłanki i pokazać jej bardzo błędne, negatywne skutki i sam błąd już u podstaw w założeniach, w pierwotnej przesłance, która kryje się za tymi rekolekcjami. A jak będziecie zainteresowani, oczywiście chętnie rozwiniemy temat tego, co tam było poruszane, bo jest tam bardzo wiele rzeczy, które można rozpracować, ale zależy to od waszego zainteresowania tematem. Także sekcja komentarzy oczywiście do waszej dyspozycji. I jeżeli udało ci się dotrwać do tego momentu filmu, napisz w komentarzu sfera publiczna. Dziękuję za uwagę i do następnego odcinka. Czołem.